Nie powiem im, ale rampa wychodzi.
Środek, środek wyszedł.
Mhm.
Stroluję Pewora, to będzie taki śmieszny żart!
Może być okno, uwaga panowie, bo nie macie tej pozycji.
On nie wie, on nie wie. Patrz, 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 już będzie wiedział.
Pozycja niejasna.
Łącznik.
Proszę.
Pod łącznikiem
To jest na rampie, ja go zachodzę.
leży.
To, to ten co dziesięć.
Siema.
Halo, byku.
Patrz, patrz, wyjebam się zaraz.
Wydaje mi się, że jeden rampa.
<laughs>
<laughs> Rampa!
Łącznik.
Żebyś się wyjebał w następnej rundzie za zero.
Ładnie, Mateusz. <laughs>
To jak ja misję miałem.
Żebyś się z...
Przeszedł paczki.
Patrzyłem na czat, co United dziewięć zero mnie to chuj obchodzi?
<laughs> Rozjebani!
<laughs> Rampa wyszedł.
No ławkę jest wychyl tam chuju.
Gala. Gala wychyla.
Ale ty pierdolisz, kurwa, ty pierdolisz!
Nie, wy kurwa bejtuję wam z rampy, wy nie możecie nic zrobić.
To powiedz, gdzie jest.
Graj czas, graj czas.
Ogrzejmy się troszeczkę. Ej!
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 A!
Ej, jest tu, zamknij drzwi!
O skurwiel! O szmata! Oj chuj! Pomocy! Pomocy! O! Wstałem, żyję, spierdalam.
Spierdalaj, spierdalaj, Saju za tobą jest!
Osłaniaj mnie.
Saju za tobą jest!
Ja pierdolę!
Orwie! Pomocy!
Pawełku, uciekaj, on jest większy od ciebie. Pewor...
Saju!
Ty kurwo!
Dlaczego mnie? Kurwa, ała!
Dzień dobry, właśnie dodałem film na drugi kanał, link do niego znajdziesz w opisie. Niemniej jednak nie przedłużam i zachęcam do dalszego oglądania.
Case Drop kropka E U. Sprawdź nowy event miłosny. Odbieraj dzienny bonus. Otwieraj skrzynki w najlepszych cenach. Zgarniaj super skiny i je ulepszaj. Pula nagród to ponad trzydzieści tysięcy złotych. Kliknij link w opisie i zgarniaj nagrody na Case Drop kropka E U.
Bentekę.
Nie pikuj, nie, dalej nie! Pago, dalej nie!
Pago, jedź, jedź, jedź!
Musi, ale on musi, zobacz, zobacz,
Dalej nie!
Ale mi pierdoli Pewor, ja bym zabił! Dwóch raz C T.
Ej, ja nie słyszę samego siebie.
Tak, no.
Ja jestem Amazonką.
Hej! Ja pierdolę, ty debilu!
Przez przypadek, przez przypadek.
Ale w ogóle jeleń jeszcze wybiegł teraz.
Ale on...
Co ty, jeleń nie wystraszy, kurwa. Kurwa, już my blisko idzie.
Ło!
No?
Słyszę...
Ile można mierzyć?
Wielka stopa!
Ej, ciebie Mateusz!
Kurwa!
Mateusz, spierdalaj!
Pewor! Co ty odpierdalasz?
Mateusz!
Ty ciebie to bawi!
Spierdalaj!
Kurwo, ty za...
Spierdalaj, Mateusz! Uciekaj, uciekaj!
Jest małpa! Dawać go!
O Jezu, smoke z dupy jest mój. Strasznie do dupy jest ten smoke.
Piotrek, smoki do poprawy. Tak, tak. No i zobacz.
Ślepy jestem, Małysz.
Smoke, sorry.
Nie! Chociaż.
E,
Waliłem sześć.
Ja mam chuj biało.
Draba i Elka dwóch, Draba, Elka dwóch, wjeżdżają A.
Kurwy. Elka wychodzi. S, krótka wyszedł jeden.
No, no, rozumiem.
Nie, ja będę pisał info.
Spokojnie.
<laughs>
Dobra.
Ruszajmy.
Ja tu rozstawię sobie coś.
No.
Ej, ogólnie można jakieś patyki zbierać i te.
Tomek sra pod drzewem, że coś rozstawi, ty. <laughs> Jedzenie na później chyba. <laughs> Środek skrócił.
Palę galę. Palę galę już.
Kurwa, to rozjebie się!
Co ty robisz?
Przed długą, no skrócił, no.
Jazda, jazda, olać to, olać to.
Bigfoot.
O.
Gdzieś na, na wprost nas.
Ja pierdolę, jaka zasadzka, to jest profesjonalna, nie mogę, nie?
Nie wiem, drzewa, wszystko zasłania.
<laughs> Pago się wystraszyłeś, co?
No.
<laughs> Ja też się zlękłem, nie wiem, kurwa, jakiś easter egg znalazłem.
Pewor napisał, że wbija.
Słucham?
Nie mów słucham, bo cię wyruch! Pewor to skanuje? To nie jeden sześć. Lufa na wylocie!
Jest tam, jest tam.
Wjeżdżaj nożem i kręć go w masło, wjeżdżaj, kurwa. Wal go, wal go!
Wjeżdżaj!
Aj, dobrze było, Furia, ale po- zaufałeś, posłuchałeś. Ja lufę widziałem,
Na
Jest, widzisz nogi, widzisz
spowa Pewora.
drewnie, na drewnie, do lewej.
nogi. Wyskoczył standard!
Sandwich.
Na kosie, na kosie!
Standard!
Cicho.
To jak mi trzyma?
On nie trzymał.
Przegraj to. O Boże, patrz, nie, to, to ja już wiem jak on
Dobrze, dobrze, masz go.
Daj mu grać, nie
trzyma.
Ale zamknijcie się, kurwa!
pierdol mu.
Ja wie, wiem jak on trzyma. No co ty robisz, no?
Nie, trollowanie czatu się włączyło.
Bo mu pierdolicie, mówię, nie gadajcie mu.
Pod iglu rampa.
Drabinkowy.
Po
Do okna
A W P gala.
dwóch diglach rampa.
chłopak
Mateusz, na, na digla jest.
Ale ja bo...
A W P gala.
Dżungla, dżungla wszedł.
Dżungla, dżungla.
Okno pięćdziesiąt.
<laughs>
Okno dżungla łącznik.
Kurwa, tą wielką stopę mogliśmy mieć grać.
Jeszcze jeden w dżungli.
Wali go na pizdę!
Nie zaja pierwsza! Oj kurwa, teraz na mnie!
Ej,
Jezu!
Ładuj, ładuj tą kurwę!
dobra, spierdalajmy stąd. Ja, ja już
Pomóż mi, pomóż mi!
Ja nie mogę wstać!
imię nie ma.
Ała, leżę.
Pomóż mi!
Mam apteczkę, pomogę ci.
Tomek! Tomek! Nie zamykaj się!
Aaaa! Aaaa! Nie chcę taki ginąć!
Pierdala go!
Aaaa!
Jest apka.
Jeszcze, jeszcze.
Jestem z tobą,
Ale flash, ja pierdolę.
Luzik tam.
Stanął mi Izak.
Robię to no bo to lubię, portem mi płaci na tubie. Sprzedałem się przy kolejnej stówie. Klikajcie w refa, ja wam to mówię. W moim fanklubie z ciebie wyskubię. Mam tyle hajsu, że czasem go gubię. Pełne konto, swój portfel pogrubię.